Słuchajcie, a ja dalej w te sezony łupię. Gram cały czas, napierdzielam jeszcze. To nie znaczy, że nie wrzucam filmików. Siemano wam wszystkim, z tej strony Seba, witam was w sezonie, słuchajcie, 67, bilans 4-1-3. Prognoza to 16 punktów, pozostały nam dwa mecze. Spadłem z pierwszej ligi, dlatego że trochę bawiłem się i grałem innymi zespołami, ale nadrobimy, wezmę swój Manchester United. To już mamy, wszystko jest ustawione tak jak trzeba i będzie dobrze, sobie wierzę, że będzie dobrze. Muszę zdobyć, słuchajcie, 3 punkty w dwóch meczach. Damy radę, damy radę. Myślę, że nie powinno być z tym problemu. Liga druga, FIFA 13, tych monet, słuchajcie, tej FIFA się uzbierało 72 300 monet. Trzeba będzie je spożytkować na jakieś tam cele charytatywne. <laughs> Dobra, widzę, że znalazłem na przeciwnika Kagawa. Ja sobie jeszcze tutaj coś zobaczę. Aha, o dokładnie, bo mi się klawisze ostatnio popierdzieliły. Gram na takim padzie. Pad za 30 zł. Grunt, żeby miał gałki analogowe. Prawa gałka analogowa nie działa. To zapewne wiecie, nie muszę wam mówić.
Hello once again, I'm Martin Tyler, and this is
Manchester United, formacja 4-2-1 przeciwko Arsenalowi. Dobra, fajnie będzie, zagram sobie tylko z kontry i jedziemy.
Arsenal to kick off. What a great win they had last time out.
Rozpoczynamy, słuchajcie, kolejny mecz.
That great momentum and get another one today.
Gramy o dobre, zajebiste 3 punkty. Tylko czy nam się uda? Czy nam się uda w tym spotkaniu, słuchajcie, zdobyć te 3 punkty?
And into this game, Partnership team they
Dobre zagranie do Van Persie'ego. Van Persie, Van Persie, Van Persie! Ja pierdzielę, że on takie dokładnie to zagrał tę piłkę.
Just hasn't worked for them this time.
Przecież, no kurde, powinno wpaść. Dobrze, walcz Rio, Rio, walcz, Rio. Dobra.
Well executed.
Już Sebo ciśnie, już ściśnie.
Chance of attack for Manchester United.
Stare dobre czasy, kiedy się grało w kurde FIFA.
Not let the opposition come away with the ball.
Ja ostatnio przed chwilą, słuchajcie, co skończyłem nagrywać Call of Duty Ghosts, także...
That attack. That's a good pass.
Wow, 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 wyjdź, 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 wyjdź!
Great strike. Tries his luck.
Nie! <laughs> Przed chwilą skończyłem co nagrywać Call of Duty Ghosts i mówię od razu wezmę się za FIFA, bo dość często piszecie, żeby zagrać jednak Fifkę, dlatego postanowiłem, że a co tam, co szkodzi nagrać
Penalty area. Just position. Moving into space there.
jakiś komentarz live, zagrać sobie jakiś mecz w sezonach pojedynków, co by to było ciekawego wrzucić.
Now Podolski.
Musimy uważać Senia, czy Segnia?
They're passing it well here.
Nie, Senia, dobrze mówię.
Here's the cross.
Ja pierdziulę, samobój!
Commits an own goal.
Ja! <laughs> To jeszcze Rio! Oh, fuck! Ale dobrze, wbijałem tą piłkę.
For the team that's conceded with an own goal.
De Gea nawalił, kurde, mógł wyjść do tej piłki. Przegrywamy, słuchajcie, 1-0.
Now Rooney ever since has been without a football at his feet, Wayne Rooney.
Arsenal, Manchester United 1-0. Musimy teraz wziąć się, zagrać jakąś dobrą piłkę. Dobre zagranko.
Carrying the fight to the opposition.
That's a great ball.
Strzelaj, strzelaj, chłopie, no dawaj, odbij tą piłkę mu, zabierz, zabierz, zabierz. No ludzie, kochani, taka dobra sytuacja. Teraz musimy uważać, bo kolejny atak Santi Cazorla. Zagranie tutaj jest niekryty.
Surely. And here's a chance for Arsenal.
Dega, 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 dwa jajo!
And another one.
Ja, 14 minuta Podolski. Ja pierdzielę, 2-0 Sebo.
Sometimes you're more vulnerable in conceding a goal when you this team haven't been.
Kurde.
They've gone to score.
<laughs> O, dostaniemy w baty.
Hesitated, did they, to come forward again after scoring that earlier one, and what a goal it was.
Ja.
He's looking around at his defenders because just when he wanted some help, it wasn't forthcoming.
2-0 przegrywamy już, kurde. Dopiero, słuchajcie, 15 minuta.
Full marks to the striker.
To się by obstawił bukmacherce, że do 15 minuty wpadną dwie bramki, to grube pieniądze by wygrał.
Beautifully Has made it 2-0. The interception just in time.
No ale co zrobić? Przeciwnik widzę, że ogarnięty jest, kurde, ładnie tu śmiga. Nie powiem, że nie klepie ładnie.
Sagnia.
I trzeba mu to, słuchajcie, przyznać. Podolski, Podolski. Ładnie tutaj zgrywa. Jednak błąd w środku pola.
It's a good way to nick the ball back. Quick thinking.
Zagranie. Pokazuje nam się tutaj Rooney.
By year, to the great credit of Manchester United, they continue to develop the stadium, try and maximise the possibilities of getting the biggest crowds in the country.
Aj, dobrze, dobrze, tylko kurde. Jest! Przejęliśmy tą piłkę. Znowu Rooney. Rooney, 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 wyjście, przyjmij na klatę, Rooney, chłopie, strzelaj!
Oh, he takes the shot. Still danger.
Ja pierdziule, no. <laughs> Dobrze, Szczęsny. Okej. Dobra, podanko teraz znowu do Rooneya.
They've got the ball back and they want to use it to get forward quickly.
Rooney, wrzucaj tą piłkę, Rooney, Rooney.
The defenders now.
Nie ma tu nikogo, kto by tą piłkę, słuchajcie, przejął. O, blisko, ale nie ma karnego. Kurde, rzeczywiście dobrze tą piłkę wybił. Mówcie co chcecie, ale udało mi się tą piłkę wybić. Dobra. Że Arsenal spokojnie powoli przyjmujemy panowanie na środkowej strefie i bardzo dobrze to mnie, słuchajcie, cieszy.
He's found his teammate now. How did he do that? It's wonderful vision, isn't it?
Ładnie, tylko komu to zagrać tą piłkę?
Good pass.
Piętka, dobra, ładna piętka.
This is the chance.
Strzelaj, chłopie, jest bramka! <laughs> Ashley Young 2-1, jeszcze nie jest tak, że, ale ładna klepka.
Wonderful finish. This really is a team game, and that shows the value of team play.
Zobaczcie, piętką do tyłu, szybko odegrał, wbiegł i Wojciech Szczęsny bez szans, bez szans.
Several players involved. Great passing, great movement on the ball, and a super goal. It was, and the way he shifted the ball on, it was great team play, Martin, as well.
Arsenal jeszcze prowadzi 2-1. Myślę, że uda się nam jeszcze jedną bramkę strzelić, chociaż ja na pewno, słuchajcie, nie poddam się do końca.
And the scoreline is 2-1.
Wiecie, że magazyn Forbes, to jest taki magazyn poświęcony takim różnym gadżetom, raczej taki jak, to jest taka gazeta raczej dla facetów, dla biznesmenów.
Here's Rooney. The teammates making a run into space. Single-minded approach all good strikers have to have.
Wycenił Wojtka Szczęsnego na 5. miejscu, jeżeli chodzi o kampanię reklamową.
Here's a shot now. Diving save. With this goal, advantage here now for corner.
Kampanię reklamową 600 ileś tysięcy jest warta kampania z wykorzystaniem Wojtka Szczęsnego. W pierwszym miejscu właśnie nie szkoda, że nie podali w wywiadzie, bo kto jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o kampanię Łap to the Ga.
Getting back in organised fashion. He's got space. Takes the shot off. Heroic piece of goalkeeping. Comfortable stop.
Goalkeeper.
Wojtek jest na razie na piątym miejscu. To są oczywiście podane ceny, jeżeli chodzi o
Well, here comes
rynek polski, także. Rooney!
great chance. Here's a shot.
Rooney!
Terrific the goalkeeper just got there.
Ja, czemuż, jak to Szczęsny wybił? Przecież on jest taki dobry tutaj.
Manchester United have this corner and a chance to hit now.
Ale dobrze, dobrze, są okazje.
And he heads this for goal.
Strzelaj, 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 jest! Ja! Szczęsny, widzieliście to?
That will be
Popatrzcie, ale dwie takie interwencje, powiem wam, że najlepsi by się, słuchajcie, nie powstydzili! Jest bramka Rio!
goal for Manchester United.
Jest, słuchajcie, samobój!
Well, that is, he loves to in he goes to attack it.
Ale brama! Fajny mecz, słuchajcie, 2-2.
In the ball goes into.
Ale się nam porobiło tutaj.
Well, the position need telling that that was his strength in the area and looking made to pay for it.
Co za emocje. <laughs> Ślicznie, ślicznie. Wracamy z powrotem do gry.
Oh, and they're on the counter-attack here.
Dobrze, zagranie.
Trying here to speed, but the defenders were just as quick.
Ja prawie bym to Szliang przejął. Czy dobrze, nie, to mieć podpowiem.
Good strong challenge.
Dobra, spokojnie, uspokój. Czy jest faul? Dla kogo?
Infringement by Arsenal.
Kartka będzie?
Get yet again Daniel.
Dobra, czy ja mam, czyli dla mnie, okej, czy ja idę w drugą stronę, super. Dobra, no tam delikatnie się, słuchajcie, chłopaki przypychali, nic tam nie będzie, nie ma takiego rewelacyjnego.
Kagawa on the ball.
O, fuck! A jak to się stało?
Wants to go past defenders. He's in here. Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it?
Ja pierdzielę, ale błąd! Nie! <laughs> Taki błąd! Ale nie było...
He's on away his second.
Przecież to nie miało wpaść w ogóle.
And it's a delightful double too.
Kurde.
Have that.
Dobra, 3-2. Jedziemy dalej. Walczmy dalej. Może coś jeszcze się uda ugrać. Okej. Nie, spokojnie. Czy może jeszcze przed końcem, słuchajcie, pierwszej połowy da jakąś jeszcze akcję stworzyć.
Laurent Koscielny.
Jest 39 minuta dopiero. Dałoby radę coś. Chociaż zobaczymy. Ciężko będzie. Jeżeli przeciwnik tam zacznie się bawić, to raczej wątpię, żeby coś było, dało radę stworzyć.
Rosicky. Pass, pass, pass. They're doing it beautifully.
Cały czas podanie, zobaczcie, jak ładnie rozgrywa tą piłkę w środku pola, zgranie teraz na bok. Dobrze. Super.
Nani.
Nani.
Here's Messi.
Nani, Nani, gdzie jest?
There might be a break now.
Nani, dojdź, dojdź, dojdź. Ja pierdziule, za mocno, za mocno, za mocno, za mocno, Sepo, za mocno.
For throw in. The opponent read the direction of the throw.
Dobrze, Nani.
Nicely done between the two of them.
Nani, nie ma faulu? Ja pierdziule, przecież co za menda jedna. Kurde, prawie bym to Rooneyem przejął.
He's decided to add on 2 minutes. Santi Cazorla.
O, walcz. W środku pola walczcie, chłopaki, bo
Rosicky again.
jeszcze sędzia doliczył 2 minuty.
Jack Wilshere. Might need more back here to curb this piece of attacking play.
Dobra, jedziemy z koksem. Może uda się coś stworzyć jeszcze.
Going to get more men behind the ball, I think.
Walcz, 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 no chłopie, walcz.
Ja! <laughs> Prawie, kurde.
Always risky sliding in like that, particularly in the penalty area.
Z tym ślizgiem to było dobre. Dobra, słuchajcie, koniec pierwszej połowy.
Well, that's half time. And the teams go in 5 goals having been scored in this first half.
Mamy wynik 2-3, słuchajcie.
3-2 is the half time.
Kurde, przegrywamy, ale to nie, myślę, że damy radę, chociaż strzelić jeszcze jedną bramkę.
Well, the destruction has been self-destruction, really, with that own goal from thing.
Chociaż wycisnąć ten remis, żeby później móc sobie zagrać jeszcze na spokojnie jeden mecz.
Yeah, you feel sorry for the defender that did make the mistake, but he's got to recover, as has his teammates now.
Zobaczymy. Mamy Evrę.
Evra on the ball. Well, that's keeping the defenders on their toes here.
Dobrze.
They've got to try and stop this attack.
Okej. Dobre zagranie, uwolnił nam się.
He's going to cross it.
Jednak jest spalony.
Rooney too far gone offside.
Kurde, Rooney chyba na spalonym. Tak mi się bynajmniej wydawało, że Rooney był na spalonym w tej jak sytuacji. Okej. Dobre zagranie.
Here's Rooney. Here comes Wayne Rooney. Momentum with it.
Kurde, mać, Sebo.
No, the opposition have got the ball. Stopped that straight away when it was looking dangerous.
No patrzcie na to, no ludzie, kochani, ja jakieś robią.
Keeps it going. Oh, in goes the cross.
No! Prawie!
Well, only position.
Powiem wam, że prawie.
That wasn't the idea when the cross came in.
Dobrze. Okej, komu tylko tą piłkę zagrać? Nie ma za bardzo. Źle, źle! Chłopaki, chłopaki!
Podolski.
Podolski jest mocny. Dobrze.
Rooney.
Kurczę. Że jakbyśmy teraz... Musimy trochę chyba bokami pograć. Może akurat wtedy się uda
And here is Gibbs.
jakoś to ogarnąć. Ale przegrywamy.
Tempo to the passing. The opposition can't get near them.
Cholerne samobóje.
Keeps it going well. Passing the ball nicely to get onto the
Spokojnie, nad bramką. Nad bramką rozpocznij De Gea.
regroup now at a goal kick.
Ładnie, dobrze.
Vidic.
Okej, dajmy sobie ofensywny.
Rafael.
Okej.
Nani.
Dobra, na nie zagranie tu do Rooneya.
So strong, Wayne Rooney. He needs to be strong in this situation.
Damy sobie ofensywny tryb, przejdźmy na ofensywny, jest 60. minuta. Trzeba rzeczywiście troszkę pomyśleć o tym, aby bardziej przycisnąć. Kurde, no. Aby coś skonstruować jeszcze, bo na razie póki co bez żadnych tu sytuacji.
Rosicky. Jack Wilshere.
Dobre przejęcie.
That's done very well here. Got his foot in.
O, ładnie, ładnie, piętką. Wstawaj, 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 wstawaj.
And the dribbling skills may be on for Nani.
Ja pierdolę. Co za koleś.
Attack breaks down.
Dobrze, dobrze.
Lukas Podolski.
Do środka.
Intercepted here by Rio Ferdinand.
Tak jest. Może teraz się uda.
To Young.
Przecież nie mam komu, zobaczcie, długo po bokach nie ma.
Moving into space there. Ashley Young to the goalkeeper.
Rooney dopiero jest wolny.
Here's Van Persie.
Zagraj, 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 zagraj.
Sagna.
Kurczę, też nie da rady tak.
And Podolski.
Przeciwnik rzeczywiście tu się uwziął statycznie.
And here is Gibbs.
Co za pipa jedna, no.
Theo Walcott.
A było tak pięknie, było tak pięknie.
He's put him in here.
Nie do niego, no jak gracie.
Pass doesn't get through because the defender actually recognised the direction it was coming in quickly.
Chłopaki, no. Dawajcie. Dawajcie, dawajcie.
Theo Walcott.
Musimy uważać, bo Walcott zagrywa.
Now the defender gets across and makes the interception.
Okej.
And it was good for his team that he did.
Dobre zagranie do Van Persiego. Ciekawe, czy on dojdzie do tej piłki. Kurwa, nie ma szans, no.
Pass has gone out of play, attempted pass now.
Ja pierdziu. Koleś jeszcze laga ma. Więc całkiem.
Well, that wasn't very well worked, the throw. They've lost possession.
Może akurat teraz coś by wyszło z tej akcji.
Kagawa.
Kagawa, no strzelaj, chłopie, no! Szybciej! Tempo! Jest, słuchajcie, przerwało mnie coś, ale jestem z powrotem, Rooney strzela bramę. <laughs> Udało się, ale numer. Kurczę, ledwo co, połączę te odcinki najwyżej. Zobaczcie jeszcze raz na tylko tą bramkę. Zwód jeden, zwód drugi. I jest, słuchajcie, 3-3, także tylko na chwilę przerwało mnie.
Thrilled by this. A roller coaster ride.
Na chwilkę przerwało i słuchajcie, jestem <laughs> z powrotem, strzelamy bramkę, 74 minuta, także dużo nie straciliśmy.
Bags the goal. Now Rooney.
To jest, nazywa się, słuchajcie, magia kina.
He has never
Włączacie i jest już bramka. Tak jest.
unbelievable energy.
The thing is, Martin, he does it every single week, doesn't he? I mean, his attitude is first class.
Dobrze. Pomieszajmy się trochę.
Manchester United moving into the attack.
Ajajaj, za mocno, mocno, ale walczymy o zwycięstwo. Wyjedziemy, słuchajcie, pełna pula.
Coming up for you on the screen.
Jeszcze mamy trochę czasu,
Lukas Podolski.
aby coś tu zdziałać. Ja będę walczył o zwycięstwo, gram do końca, słuchajcie. Dobrze.
Kagawa.
Kagawa Van Persiego.
Rooney. Well executed.
Van Persie!
Everything.
Ja pierdziulę, Szczęsny, znowu na posterunku.
But that might be just one of his best ever saves.
<laughs> Ja pierdolę.
Well, he'll be hopeful that he's turned the corner in this match because he's been woeful.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ferdynand! Obok bramki. Nie, to był Vidic.
By his standards, Alan. By your standards, chance in the end.
<laughs> Kurde, miałem dwie okazje takie naprawdę dobre w tym spotkaniu teraz.
It wasn't going chance, and you're almost turning away expecting him to have scored, but not this
And they've been trying a fair amount of shooting here.
Okej, atakujmy, atakujmy. Ze starych, dobrych czasów.
Kagawa. They're passing it well here.
Patrzcie, przejął tą piłkę.
Oh, what a vital stop.
Co za picza jedna. Jeszcze się coś tnie.
Gervinho. Valencia.
Dobrze, Walencja. Ja wierzę w ciebie, chłopie.
Good ball.
Jest moc.
Here's the cross.
Ja pierdolę.
Well, there wasn't the difficulties that the cross seemed to cause in the end, and away comes.
A, dobrze, udało się, widzicie.
Well, no one's leaving early from this game, which has been contested right from the first whistle, and we're coming towards the last whistle.
Woo! Dawaj, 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 chłopie, dawaj. No nie! <laughs> Ja, jeszcze przegra.
Gervinho.
Gervinho już nie gra.
Podolski.
O, ale walka, to jest walka. Tak ma być.
Saw it coming, cut it out, good work. Keeping the move going.
Nie ma, czyst...
Oh,
Co, jeszcze karny? Nie, myślałem, że już karny.
promise free kick though.
Jeszcze na wyłudzenie. Ale nie, dobrze.
Young.
Nie, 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 nie. Zagrajmy może środkiem.
Valencia. Manchester United attacking typically, but they still need one goal to win.
Tak jest.
And the build-up, they're nearly in. Great chance.
Strzelaj! Strzelaj, bramka! Jest! Co za mecz!
Manchester United have scored late in the game.
Co za mecz! Jest moc! Ale mecz!
Again.
Ale brama!
Got a history of respect.
Udało się! Jest!
It's all about time that
<laughs> Słuchajcie, 90. minuta w Van Persie na 4-3.
Such a great game to watch this. 4-3. You know, this will be the last chance for them to salvage something from this match.
Musimy teraz uważać.
Good pass.
Jest, wybito, wybito jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej.
Kagawa.
Co za emocje, zajebiście Sebo.
Robin van Persie.
Gwizdaj, gwizdaj sędzia, jest, wygraliśmy.
It's finished now with the
<laughs> Udało się, słuchajcie, obroniliśmy z 2-0, wycisnęliśmy na 4-3. FIFA 13, grałem Manchesterem United.
that happy ending to this match action because they've won for the second consecutive game.
Mam nadzieję, że wam taki mecz się podobał. Będziemy się słyszeć w kolejnym niedługo filmiku.
There's a bit of momentum about them now.
Trzymajcie się gorąco. Na razie, cześć.
Confidence is building and.